Cześć, witajcie na kanale Domowy Klimacik. Ja jestem Magda i dzisiaj przychodzę z książeczką o śwince Peppie, a na koniec otworzymy sobie Kinder jajko i zobaczymy, co jest w środku. Jest to seria y, książeczek Kocha, lubi, szanuje, y, która pomaga dzieciom zrozumieć, jak ważne w życiu są uczucia. W tym y, akurat numerze Peppa i George będą musieli nauczyć się szanować swoje rzeczy i robić porządek. Mają bardzo duży bałagan u siebie w pokoju. Tak duży bałagan mają, że jak tata przyszedł do nich do pokoju, to aż się przewrócił na jednej z zabawek. Dlatego wspólnie wymyślili, że kupią szafę. Najpierw poukładali wszystkie swoje zabawki do jednego kosza, ale niestety nie wszystkie się zmieściły i Peppa z George'em zabrali część swoich zabawek do łóżka. Dlatego wspólnie zamówili przez internet nową szafę, która ma pomieścić wszystkie ich zabawki. Szafka przyszła bardzo szybko i zaczęli od razu składać tą szafę. Niestety nie było instrukcji i wyszła bardzo malutka ta szafa. Nie zmieściła wszystkich zabawek, jednak bardzo szybko pan listonosz doniósł instrukcję, dlatego udało się złożyć od nowa z pomocą pana listonosza. Do dobrze złożonej szafy wszystkie zabawki się zmieściły. Książeczka jest bardzo fajna, dlatego serdecznie ją polecam. A teraz otworzymy sobie na koniec Kinder jajko.
Taki samochodzik był w Kinder Jajku. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do następnego razu. Pa!